Cześć wszystkim, witajcie w kolejnej części z challenge'em przerabianie ubrań w pięć minut i dzisiaj jest ze mną Kasia z kanału Osipowiczka.
Dzień dobry.
I słuchajcie, będziemy przerabiać coś bardzo ciekawego, ponieważ będą to buty.
Jeszcze nigdy nie przerabiałam butów. Jak na razie to tylko koszulki, ewentualnie spodnie, spódniczki, więc buty to jest dla mnie totalna nowość. Czyli czekajcie, jest nas tutaj piątka i
Raz, dwa, trzy, cztery.
Piątka.
dwa zwierzaki. Aha.
<laughs> Nigdy nie nagrywałam z taką publicznością.
Dajecie, dajecie.
Zawsze jestem sama, dobra. Jest to już trzecia część tej serii. Na początku przerabiałam t-shirty z Leną, później berety z Mają i dzisiaj właśnie przyszedł czas na Kasię i na buty. E, także myślę, że nie ma co przedłużać, możemy zaczynać, ale e, zrobimy trochę inaczej niż ostatnio.
Nie słychać będzie.
Także na początku... Halo.
Ej! <laughs>
Jakaś impreza się rozkręca.
No już w FIFA chcemy grać. A nie wychodzi.
Dobra, ty chcesz grać w FIFA? Na początku będziemy miały trzy minuty na zastanowienie, co chcemy zrobić. Jak dla mnie to jest i tak mało czasu, ale, ale może dzięki temu nie będziemy przesadzać, z, nadinterpretowywać wszystkiego i, i może nie przesadzimy przynajmniej z tymi pomysłami.
Damy radę. Tak, tak. Tak, i dopiero później będziemy miały pięć minut na przerobienie tego.
Mamy tutaj rozgrzany klej na gorąco, jakbyśmy chciały coś kleić, to od razu jest gotowy, tylko ja nie umiem za bardzo się obsługiwać klejem na gorąco, więc będzie gorąco.
A ja nie wiem, nie wiem, problemy techniczne. Najpierw lampa się rozwaliła, teraz gorący klej się zepsuł, także został nam jeden na spółkę. Pozwolisz, że go wezmę pomiędzy nas. Mamy duże pole do popisu. Piotrek, nastawiaj stoper.
Na czas na myślenie.
Macie trzy minuty.
A się stresuję teraz?
Dobra, już tak?
Ja się zestresowałam.
Już? Start? Dobra. To jest w ogóle y, wysoka platforma, więc mamy też pole do popisu tutaj.
A to ja nie pomyślałam o tym, raczej stawiam na tą górną część. I wymyśliłam, że tak, albo mogę przykleić takie oto, nie wiem, która kamera, tutaj widać w obu, takie oto piękności.
Brylanciki.
Powiedzmy, że jeden większy i potem mniejszy już. I to by było łatwe i myślę, że sobie bym z tym poradziła. Drugim moim pomysłem jest to, żeby przykleić tutaj po pasku, bo akurat można to rozciąć.
Jakieś kwiata przyklej.
A mi się podoba.
Futro możesz przykleić.
Powiem Ci, że lepiej jest tak, jak na początku możemy sobie pomyśleć, co chcemy robić, bo jak nagrywałam pierwszy film, gdzie nie dałam tego czasu, tylko od razu trzeba było działać, to po prostu przyklejałam wszystko jak leci i wyszedł taki miszmasz, że to nie miało specjalnie sensu.
Dramat.
Słyszałem tylko z drugiego pokoju. Boże, jak mało czasu, jeju.
Ale dobra.
Zostały trzy minuty.
Co? Już minęło dwie minuty? Tak! Co? Co?
Nie, dobra, to ja... O Jezu,
Takie jest życie.
Dobrze, to ja postawię, jednak postawię, wiecie co, na...
Nieprawda.
Można powiedzieć, że łatwiznę, bo zrobię po takim pasku, chyba że coś jeszcze w międzyczasie mi się spodoba, a to dlatego, że ten srebrny gorzej się komponuje kolorystycznie, a tutaj mamy wszystko dobrze y, ze sobą grające, tylko nie wiem, czy będę w stanie to przeciąć.
A ty chciałaś teraz to wziąć, tak?
A to nie, to za...
Możemy się podzielić, bo tego jest dużo.
Nie, bo to jakby trochę za, za ekstra dla mnie, wiesz o co chodzi.
Dobra, gotowe?
Mhm.
<laughs> Czy jesteśmy gotowe?
Bardzo.
No to trzy, dwa, jeden, start.
Dobra, lecimy. Dobra, ja od razu zaczynam z klejem.
Ja mam nadzieję, że dobrze wszystko wykalkulowałam, bo jest też szansa, że nie zrobiłam tego dobrze, ale już jakby za późno.
Tam,
Aha!
O nie, pokleiłam.
tam dalej masz takie do tego, do ucinania.
Gdzie?
Dalej, dalej, weź otwórz kombinerki i tam prawie pod koniec.
A... O, w tym, w tym, w tym miejscu tutaj,
<laughs> Co to za pomoc?
Nie ma!
proszę.
O nie, odkleiło mi się, kurde.
No jak? A jak?
To pokażę ci tylko, gdzie coś robi.
Jezus, gdzie? To niżej?
No tam dalej, no, no, no.
Dosyć. O nie! O nie, jaka szkoda, że ci się nie wyszło.
Dzięki. Widzę, że wszyscy mi tutaj dobrze życzą.
Zobacz na Kasię. Po prostu kibicowanie słabszemu.
Będzie zerwanie na wizji. O matko, ja on tu każe tak przykleić. A krew mi leci. No.
Co ty mi klej tam <laughs> odkładasz na drugą stronę?
Kasia, trzymaj klej.
Ej, to ja teraz nie mam co robić. Jak to to za oszustwa?
Proszę.
Chociaż dobrze, że robicie dwa jakby prawy, jedna robi prawy, drugi lewy, to do zestawu zrobicie. Bo jakoś nie wiem, nie kibicuję, że zrobicie po dwa.
Minuta.
Oh no.
A, skończyłam. Co? Nie śmiejcie się z tego. Ja naprawdę już skończyłam. Ale ładnie. Nie, to już wiadomo, co wygląda.
Słuchaj, masz jeszcze ile?
Ale, ale szczerze, szczerze mi się to podoba.
Kasia. czterdzieści sekund.
Jakby ja bym takie klapki założyła.
Dawaj futro do środka jeszcze.
czterdzieści sekund, Kasia, jeszcze możesz coś...
Ej, nie no, może serio, bo, no bo zawsze robiłyście beret pięć minut, koszulka pięć minut, tutaj są dwie rzeczy jakby w pięć minut, nie?
Czyli co, mówisz, że dziesięć minut? Ale to pięć minut na jedno, a później weź w pięć minut zrób drugi. A ty, no kurde, ty masz dwa.
A, ojejku, chyba nie zdążę drugiego klapka zrobić.
Nie, no Basia lepiej zrobiła, ale jednego. A tu ktoś zdążył dwa zrobić. Przypominam, że wiesz, tak to bywa.
No zasady były takie, że trzeba zrobić dwa, więc Kasia wygrała. Gratulujemy.
Dobra, koniec.
Nie!
O nie,
Czekaj, ja...
O nie.
szkoda. Nie żartuję, oczywiście, bardzo ładnie to wygląda. Ten fragment mi się podoba najbardziej. A nie, szczerze jestem zadowolona. <laughs> Mimo to wszystko.
A to jest tak już konkretnie, ostatecznie, definitywnie to jest to, co chciałaś <laughs> zrobić.
Ale słuchajcie, ja naprawdę bym takie klapki założyła. Teraz bez żartów.
Ale ładne są, mi się podobają.
Uważam, że to nie są klapki przesadzone, tylko takie odpowiednio ozdobione.
Jak chamsko krytykujesz, że przesadzone obok.
Nie, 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 nie. Bardzo mi się podoba na przykład ten łańcuch tu u Basi.
No, super to wygląda.
Super to wygląda. Zdecydowanie lepiej niż u mnie. Ty poszłaś na jakość, a ja na ilość.
Okej, tak więc podsumujmy wszystko, co się działo przez ostatnie pięć minut.
Szaleństwo.
<laughs> Szaleństwo. Ja, jak widzicie, jednego klapka nie zdążyłam zrobić w ogóle. Jest nietknięty, także dla mnie pięć minut to zbyt mało. Powinniśmy zrobić coś takiego, że pięć minut na jednego klapka. No ale...
No tak, bo to są jakby dwa obiekty.
Myślę, że jakbym miała więcej czasu, to zrobiłabym to inaczej.
Mhm. Na pewno, ale o to chodzi w tym wyzwaniu, że działasz tak pod presją czasu yy, i właśnie może wyjść nie do końca tak, jak tego oczekujesz.
Szybko, pod, tak, pod presją czasu. W ogóle patrz na to, między każdą kuleczką jest taka nitka gorącego kleju, bo tak na, na szybko go nakładałam.
Ale często tak jest taka żyłka na, nawet na bucie.
No.
<laughs> Jakby ten, wszystko wygląda bardzo estetycznie, poza tym jednym fragmentem tutaj.
Czy mi to... <laughs> Właśnie odpadł mi jeden z koralików, także bardzo trwałe but, nie oceniajmy.
Obie postanowiłyśmy zrobić coś złotego, ale myślę, że to też dlatego, że właśnie dobrze się to złoto komponuje z podeszwą buta i całość wygląda spójnie, bo jak na początku patrzyłam właśnie na te koraliki, to jednak trochę mi się to gryzło.
Mhm. To by się gryzło.
Ale wiecie, jaki miałam pomysł na początku, żeby zrobić takie paski jak w Adidasie.
No.
To dobrze, że zrezygnowałaś.
Ja myślę, że możemy teraz zaprosić tutaj gości specjalnych, którzy <laughs> ocenią naszą pracę.
Naszych jurorów.
To ja daję po pięć punktów za każdego wykonanego klapka.
O.
Ale on też jest, on jest wykonany, tylko wiecie, no mówiłam, to jest, to jest równowaga, tak?
Dobra, to do tego drugiego jeden.
Okej.
Ja natomiast daję Basi osiem, bo mi się podoba.
Mm, dziękuję. Dziękuję, dziękuję.
A Kasi daję pięć punktów, bo też mi się podoba.
No.
Aha.
No dobra, to ja daję Basi jeden.
Za co?
No nie skończyłaś.
Ale mam fajnego chłopaka.
No dobra, dwa.
Nie wiem, ja ci, wy, ja ci wyrównam, spokojnie, kochana.
Dobra, dwa. A.
Dwa.
Dwa.
Dwa, mhm. No dwa klapki masz. <laughs> To dwa punkty.
Przypatrz się i powiedz szczerze, czy ci się podoba.
Za bardzo napaćkane. Za dużo.
Okej.
O, ktoś tu gustuje w moich klapkach.
Tak, nie, serio tak. Ale tamte są o wiele fajniejsze.
Za bardzo napaćkane?
No.
Czyli ile punktów dałeś? Basi i Kasi, bo ja tu nie zliczam.
Tak.
Basi dam No bo jednego, jednego dobro zrobiłaś spoko.
No dobra, no nie zdążyłam, no przegrałam.
Cztery.
Wezmę to na klatę. Cztery, tak?
Tak. Tam dam takie ofensywne siedem.
O, dziękuję.
Jestem zmiażdżona. <laughs>
Nie no, ja tobie na pewno daję więcej niż sobie, bo jakby kreatywność moja w tym przypadku kontra twoja to jest jakaś żenada, bo zrobiłam tylko jeden pasek, a ty tutaj zrobiłaś i perły dookoła. Więc tobie bym dała siedem, bo i tak nie zrobiłaś, wiesz, drugiego klapka, a sobie dała cztery. Po prostu.
Dobra, ja bym tobie dała siedem. Ja mam problem ze sobą, bo ja nienawidzę siebie oceniać. Najchętniej rzuciłabym kostką. <laughs> Macie kostkę. Albo Piotrek, weź włącz maszynę losującą od jeden do dziesięciu i powiedz mi, co wyszło.
Dziewięć.
Dziewięć!
O.
O, ktoś wygrał!
Ej, słuchajcie, jest remis.
Nie, jest remis.
Tak, no! <laughs> No widzisz. Maszyna losująca zadecydowała o naszym losie, także mamy remis. A wy oczywiście możecie głosować w komentarzach e, i możecie pisać, które klapki wam bardziej się podobają, które byście założyli. Wbijajcie również na kanał Kasi Osipowiczka, dlatego że jakiś czas temu pojawił się tam nasz wspólny odcinek z zamianą kosmetyczek. Również było całkiem zabawnie, zresztą z tymi ludźmi zawsze jest zabawnie.
No.
Tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał i możecie również pisać, e, jaką rzecz e, chcielibyście, abym przerabiała jako kolejną i z kim.
Zdecydowanie nie ze mną.
Ponieważ jest to już trzecia rzecz, tak? T-shirt, berety, klapki, trzecia osoba, Lena, Maja, Kasia.
Może kurtkę, ale dziesięć minut. Bo pięć minut na kurtkę to mało, tak teraz myślę.
Właśnie, także możecie pisać w komentarzach, e, kogo chcielibyście zobaczyć i co chcielibyście zobaczyć, a my się już z Wami żegnamy. Do zobaczenia. Cześć!
Pa!